To jest podcast Moja Albania. Zapraszamy w wirtualną podróż. Dzień dobry, witam w albańskim podcaście. Tu Izabela Nowak. Dziś odcinek dziesiąty, jubileuszowy, <laughs> można tak powiedzieć. Już trochę czasu dla Was nagrywam, dlatego dziś pierwszy raz odcinek taki trochę bez scenariusza, oparty na tym, co kiedyś napisaliście na Instagramie. Urządziłam takie małe questions and answers i przede wszystkim właśnie tutaj poprosiłam o to, żeby podać tematy, w, o jakich chcielibyście usłyszeć właśnie tutaj w podcaście. Oprócz tematów, które rzeczywiście jestem w stanie dość mocno rozbudować i stworzyć z tego osobny odcinek, jak chociażby tutaj, nie wiem, scena polityczna. To też były takie <laughs> tematy, pytania, które sprawiały, że no nie da się całego odcinka im poświęcić, ale są na tyle fajne i ciekawe, że będę chciała chwilkę o tym też, też porozmawiać, więc będzie dzisiaj różnorodnie. Chociaż powiem szczerze, że przede wszystkim chciałam się skoncentrować na takim ogólnie tematach dotyczących Albańczyków i dotyczących pewnego rodzaju nie tylko nawet stereotypów wokół nich, ale ich zachowania, mentalności. I od razu mówię, będzie to odcinek z przymrużeniem oka, więc też mam nadzieję, że od czasu do czasu uśmiechniecie się do niego. Dlatego, że punktem wyjścia jest pytanie, które zadała moja przyjaciółka Ania Wojta, znana jako Anka Ochrydzianka. Ile trwa przenoszenie półek w Albanii do kuchni? <laughs> To jest taki nasz trochę inside joke, dlatego że Ania mieszka w Macedonii, mieszka w Ochrydzie i ma męża Macedończyka. Ja nie wiem, jakby tutaj kwestia wyjściowa jest taka, że jak to dobre psiapsi, dzwonimy do siebie i czasem ponarzekamy na naszych mężów, czyli w tym wypadku ja na mojego albańskiego, ona macedońskiego, czyli jesteśmy nadal tutaj w strefie Bałkanów i bardzo często tutaj te cechy <laughs> się bardzo mocno krzyżują, więc w, mamy taki jakiś taki pogląd też poprzez naszą sytuację życiową na mentalność właśnie tutaj bałkańskich mężczyzn, nie tylko mężczyzn. Natomiast Ania taką miała kiedyś historię, kiedy brakowało półek, właściciel mieszkania te półki miał przynieść, trwało to trzy lata, jak już przyniósł, to było, to one były nie, niedokończone, źle wymierzone, nie pamiętam czy za długie, czy za krótkie, więc to wszystko rozciągnęło się, jak widzimy, dość mocno w czasie.
No i właśnie na tej, <laughs> na bazie tej anegdoty naszej właśnie tej wspólnej zawsze o te półki się nawzajem pytamy. Kiedy będzie, to będzie, to jest zawsze takie też no jakby powiedzenie, więc kiedy będziesz, jadę, przyjeżdżam, nadjeżdżam. Bardzo często też taka odpowiedź na, na es em es-a, więc wszystko jest rozciągnięte w czasie, więc ile to trwa w Albanii? Podejrzewam, że podobnie jak w przypadku byłoby to Macedonii, to mogłoby też rozciągnąć się na lata. Są takie rzeczy, które gdzieś zawiesiłam na kołku, które gdzieś sobie bym nawet chciała teraz przypomnieć, co miało być zrobione, a nigdy nie zostało. No ale no to właśnie może to było nieważne, jeżeli do końca nie pamiętam. I tutaj nie chodzi, powiem szczerze, o sam fakt oczekiwania, ile coś trwa, tylko bardziej o reakcję na to. No bo to jest taka jedna z tych cech, które przypisuje się południowcom i właśnie tutaj zwłaszcza też, jeżeli mówimy o Albańczykach, czyli cierpliwość pewnego rodzaju, wytracanie czasu wręcz, czekanie, będzie kiedy będzie, nie, nie przejmowanie się deadline'ami, terminami, takie spokojniejsze zupełnie podejście do czasu. Czas płynie inaczej, zupełnie na Bałkanach. Niby nam się wydaje, że tak samo. Powiem szczerze, że czas mój pędzi i zupełnie jest dla mnie wielkim stresem to ten upływ czasu, kiedy zajmuję się rzeczami, które są związane z Polską. Kiedy odpowiadam czy to na maile, czy wszelkiego rodzaju organizuję sprawy z stroną polską, więc wtedy <laughs> czuję ten oddech czasu, że już za chwilę, że już ten termin mija, że już, że teraz to musi być zrobione. Natomiast kiedy współpracuję z albańską stroną, ja muszę trochę przejść czasem na inny tryb i jakby zmienić swój wewnętrzny zegarek. To jest coś, czego nauczyłam się w Albanii, że czasem nie ma co cisnąć, śpieszyć się, szaleć, że też pewne rzeczy no, płyną własnym tokiem. Oczywiście, jeżeli mówimy o jakimś tutaj profesjonalizmie i mówimy o pewnych sprawach, które muszą być załatwione, jestem w stanie tupnąć nogą. Jednakże w wielu wypadkach spojrzałam trochę inaczej na świat, właśnie dzięki temu, że mieszkam na Bałkanach, że mieszkam w Albanii. Trochę spokojniej się zrobiło, więc to myślę, że moglibyśmy w, w jakimś sensie czerpać z tej tradycji tego powoli, powoli. To w każdym języku, jak ktoś gdzieś był właśnie na wakacjach od Tutaj w, aż od Hiszpanii po, umówmy się, nie wiem, Grecję, to jest w stanie właśnie to powoli, powoli powiedzieć w każdym języku, który gdzieś tam jest na trasie. Dlatego, że to jest jedno z takich właśnie spokojnie, to siga siga, właśnie awasz, awasz, albo ngadal, ngadal w Albanii chociażby, Polako, Polako w tych krajach słowiańskojęzycznych. No jest to wszystko piano, piano. No, no, możemy tutaj wymieniać i wymieniać, więc czas na Bałkanach zdecydowanie inaczej płynie. I dzięki temu też, jak jesteśmy na wakacjach, na przykład w Albanii, no to myślę, że można <laughs> dzięki temu też poniekąd lepiej wypocząć, ale tylko i wyłącznie, jeżeli odłączymy nasz mózg polski i trochę przestawimy się na inny tryb, bo jeśli jesteśmy osobami, które muszą mieć natychmiast, dokładnie, idealnie, no to może nam być trudno tutaj. To jest taka prawda. To jest inny sposób właśnie patrzenia, patrzenia na świat. Czy on jest gorszy, lepszy? Nie, no to gdzieś przyjeżdżamy, no to tak samo nasz stres i pogoń może być uznawana za coś w ogóle bezsensownego tak samo. Zerkamy, patrzymy na wszelkiego rodzaju tu sposoby życia skandynawskie, tutaj właśnie też spokój, cieszenie się w jakimś tam takim właśnie czasem, spędzaniem go bez tej pogoni. No, spójrzmy na Bałkany, trochę <laughs> może to ma inny wymiar, ale to też jest takie ich hygge, które sprawia, że no, spokojniej się, pod tym względem spokojniej się żyje. Oczywiście w to takie wyimaginowane, a bo na Bałkanach, bo w Albanii to lepiej się żyje, spokojniej, bo wszystko jest, jest na luzie. No tak, no ale musimy też spojrzeć na sytuację jakąś tam gospodarczo-ekonomiczną i też to, to nie jest taka prosta sprawa. Jakby tylko o to chodziło, kurczę, no to w ogóle szczęśliwość na południu Europy, czy gdziekolwiek, gdzie właśnie ten czas trochę inaczej płynie, byłaby niezwykła. Więc to jest to. Czyli na te półki to byśmy sobie poczekali i poczekali w, w Albanii. Więc tak jak mówię, właśnie takie sytuacje miałam. Też często taki, takie pytanie jakby gdzieś tutaj się pojawia i zarzut, że czy, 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 czy Albańczycy są właśnie ze względu na to, to ja nie wiem, leniwi czy coś. To nie jest kwestia lenistwa, bo sama pracuję już od kilkunastu lat z Albańczykami i oni biorą się za robotę, to biorą się za robotę, koniec i kropka, ale coś takiego jak prokrastynacja i w ogóle przerzucanie wszystkiego do ostatniej chwili, to jest normalne, tylko tu jest taka różnica, bo ja jestem osobą, która prokrastynuje.
Bardzo. Ja się stresuję tym. Ojej, jak ja się stresuję tym, a oni się nie stresują. <laughs> I to jest nasze, to jest różnica. To jest to. Więc w, też, też na pewno to zauważyłam, że mniej takich tutaj właśnie napięć jest związanych z takim jakimś takim przekładaniem pewnych spraw. Ja spać po nocy nie mogę, a tutaj spokojnie to się zrobi. Na luzie, na naprawdę. Więc to jest coś, czego w cały czas można powiedzieć, że rzeczywiście się dość mocno uczę. No, to, to jest właśnie, właśnie to. Więc jakby to podejście do czasu, ten płynący jest zupełnie inny i, i też jest to ważne. Więc też już tutaj można powiedzieć, że odpowiadam na kolejne pytanie, które było, jak zmieniła mnie Albania. To w, na pewno właśnie w tym kontekście też można powiedzieć, że się gdzieś w, w, włącza mi w głowie to, że można pewne rzeczy na, na luzie bardziej potraktować, że nie jest to koniecznie takie strasznie potrzebne, żeby rzeczywiście tutaj nie wiadomo w jakikolwiek sposób się spinać, więc to jest, myślę, że też ważna na pewno rzecz. Z drugiej strony na pewno też mogę powiedzieć, co jakby zmieniło się we mnie, ale nie pozytywnie, bo powiedzmy, że też są rzeczy, których nie lubię. Oczywiście, tak samo jak w każdym innym kraju są fajne sprawy, są niefajne. I myślę także, że też to podejście do tego, tego czasu, do tego obowiązku też ma swoje złe strony. Bo przyznam szczerze, że chciałabym mieć nieraz coś załatwione, już pozamiatane, tak żeby o tym nie myśleć właśnie. Natomiast no, no nie jest, nie da się na, na ostatnią chwilę, przeciąga się. Niejednokrotnie świeciłam oczami przed tutaj, nie wiem, kontrahentami z Polski, którzy nagle się dziwili, no dobrze, ale kiedy będzie ta odpowiedź? Ja mówię, nie wiem, już dzwoniłam, pisałam do hotelu, przekazali menadżerowi i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to trwa na przykład tydzień, odpowiedź na jednego maila, podanie jednej ceny, więc to jest na pewno też coś, czego nie lubię. Nie zawsze tak jest, to, to, to jest też, też prawda, że nie można generalizować, no ale dzisiaj rozmawiamy trochę o tych stereotypach. To generalizowanie gdzieś na pewno będzie się pojawiać, bo są Albańczycy, którzy też się przejmują czasem i też się jakby bardzo mocno tam stresują. Czy się spóźniają w takim wypadku? I tak i nie. Bo jasne, na takie spotkania towarzyskie przychodzi się jakkolwiek. To jest to, nie wiem, jesteśmy umówieni na szóstą. Ja już wiem, ja już w ogóle się nie stresuję, bo ja jestem punktualną osobą.
I jeżeli mam spotkać się właśnie z Albańczykami, jeżeli jest towarzystwo albańskie, to ja się nie stresuję tym, czy się spóźnię, czy się nie spóźnię, bo i tak i tak wiem, że będę czekać, że wszyscy będą się schodzić, tutaj tak będzie bardzo luźno po to, to potraktowane i to nie jest jakaś oznaka braku szacunku w ogóle, to też tutaj ważna sprawa. Natomiast jeżeli mam spotkać się no, no, na przykład z, z Polakami, jak to, że towarzystwo jest polskie, no to wtedy się spinam. <laughs> To jest to. Ja się nienawidzę spóźniać, jak są jakieś tam ważne, ważne kwestie. Nawet powiem szczerze, że tutaj nie spóźniam się też specjalnie na te spotkania albańskie. Po prostu podchodzę do tego bardziej tak na luzie, bo w przypadku takich właśnie to też pięć minut wcześniej muszę być tam, żeby rzeczywiście było jak najbardziej. Jak chodzi o pracę, no to jeżeli ktoś podchodzi po prostu poważnie do swojej roboty, to nie będzie się spóźniał. Koniec, kropka. I to jakby tutaj nie ma, nie ma dyskusji pod tym względem, więc myślę, że też to jest jakby tutaj tego wynikowa. Czyli jest duże prawdopodobieństwo, że tak, na randkę, na spotkanie, na piwko, na kawę Albańczyk się spóźni. Tak, oczywiście. Natomiast jeżeli chodzi o pracę, no to już zależy od jego poziomu profesjonalizmu po prostu, tylko i wyłącznie jest to uzależnione od tego. Więc taki też tutaj właśnie jest, jest myk. Więc mamy kolejną cechę już uzgodnioną. Ważnym pytaniem było też to, jak Albańczycy postrzegają Polaków. Postrzegają bardzo pozytywnie. To na pewno mogę tutaj powiedzieć, że jest to super podejście. Słuchajcie, prawda jest taka, że Albańczycy od Polaków nie różnią się tak dramatycznie. Ja trochę poopowiadałam, jak widać wcześniej, o tym innym podejściu do czasu chociażby, ale to są śmiesznostki, to są takie różnice mentalne, które nie sprawiają, że możemy mieć złe relacje, zwłaszcza jeżeli mówimy o po prostu takich zwykłych relacjach na wakacjach, jak przyjeżdżamy, jak jesteśmy chwilę, jak usiądziemy z Albańczykiem, my się dogadamy. Polacy, my jako Polacy jesteśmy otwarci. To, to nie jest tak, mówi się, to są żarty, że tam Polish smile na przykład, że my jesteśmy takie, takie ponuraki straszne. Może rzeczywiście <laughs> nie uśmiechamy się od ucha do ucha i nie poklepujemy się wszyscy. Natomiast jest tak, że jeżeli już w, gdzieś usiądziemy, przysiądziemy, jesteśmy z kimś, to sytuacja wygląda zupełnie inaczej i jest to bardzo jakby taki pozytywny aspekt też polskiej mentalności charakteru. Właśnie to, że jesteśmy otwarci i Albańczycy też są. Albańczycy są bardzo gościnni, my również, dlatego my lubimy być goszczeni. Oni też lubią być goszczeni, bo też lubimy takie cechy, które gdzieś tam odnajdujemy w sobie. I z Wracając właśnie tutaj do tego spojrzenia Albańczyków, więc jak już um, usiądzie Albańczyk z Polakiem, czy gdzieś zobaczy, czy w jakikolwiek sposób ma z nim kontakt, to jest to zazwyczaj kontakt pozytywny. Mówimy o, o normalnych sytuacjach, nie mówimy o sytuacjach konfliktowych, które gdzieś tam wyniknęły, chociaż też da się je w odpowiedni sposób załagodzić. Więc sytuacja jest taka, że postrzegają nas pozytywnie. Właśnie te cechy otwartości, takiej no powiedzmy gościnności, takiego właśnie pozytywnego podejścia, to na pewno tak. Inna sprawa jest taka, i tutaj no muszę ten temat poruszyć mimo wszystko, inna jest w Albanii kultura picia. E, mówimy o alkoholu oczywiście. I to trzeba troszeczkę powiedzieć sobie wprost. Nie chcę się w żaden sposób bawić w krytykanstwo, bo wszystko jest dla ludzi, ale jednak pijemy więcej od Albańczyków. I Albańczycy raczej nie pokazują się, nie chcą się pokazywać w stanie upojenia, tak to ładnie nazwijmy, więc ilość i sposób naszego tutaj właśnie picia jest kompletnie jakby no nieznany im. To nie jest to, że patrzą złośliwie. Bardziej są zaskoczeni. Nie, nie traktujmy tego jako takiej właśnie krytyki, ale no po prostu są zaskoczeni. Ojej, co to, co, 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 co to jest, o co właśnie tutaj chodzi. Oczywiście, jak to bywa w tradycyjnych społeczeństwach, z tradycyjnym podziałem ról, też patrzy się na pijące kobiety. Znaczy nie to, że pijące w sensie, że ktoś sobie napije się właśnie wina czy, czy piwko do, do jakiegoś tam obiadu, to nie o to chodzi, ale mocno takie właśnie tutaj spożywające, no to tak też jest pewien rodzaj zaskoczenia. O tym pamiętajmy, no po prostu to jest kulturowo inne, nie jest tutaj to takie powszechne, o tak to nazwijmy, chociaż Albańczycy jak najbardziej też alkohol spożywają, nie ma tutaj żadnych ograniczeń pod tym względem. Ja już też mówiłam, że tutaj nie ma kwestii religijnych z tym <laughs> związanych, więc to na pewno to nie. Więc to jest coś, co może w jakimś tam stopniu y, dziwić. Ale powiem szczerze, że y, nadal wyziera pozytywny obraz, chociaż znowu wrócę pętlą do tego pierwszego, czyli innego traktowania czasu, obowiązków i wielu zadań. Bardzo często słyszę coś takiego, dlaczego Polacy denerwują się na wakacjach? Jak my powinniśmy łapać luz, słońce i mieć w nosie wiele rzeczy, to my się denerwujemy, jakieś awantury, bo pokój nie ten, bo morze za ciepłe, za zimne. <laughs> Trochę to jest tak. W, nie mówię, że, że jesteśmy jednym narodem narzekającym, no nie o to chodzi. Ale dlaczego my się denerwujemy? Taka nieraz przychodzi tak naprawdę Tutaj refleksja Albańczyków, że zbyt tak właśnie emocjonalnie, nerwowo, wybuchowo do pewnych spraw się podchodzi. To <laughs> no, jest widoczne w tym obrazie. Myślę, że to też jest ciekawa sprawa. Więc tutaj analizując, na pewno to jest widoczne. Myślę, że bo takie było też właśnie związane z tymi, z tym postrzeganiem Polaków poprzez Albańczyków pytanie, które można związać dotyczące różnic i podobieństw. Tutaj o tych różnicach już mocno powiedziałam, o podobieństwach także. To nie jest wielka mm, egzotyka i myślę, że... W, znaczy właśnie jeszcze wracając do tej kultury picia, bo to też jest kwestia takich podobieństw i różnic. Albańczycy uwielbiają biesiadować, Polacy też. Tylko tak, my na przykład szybciej i inaczej pijemy alkohol. Rakiję, która jest mocnym alkoholem, sączy się. My jesteśmy przyzwyczajeni, nie oszukujmy się, do picia wódki na szybko. Co jest, to może nawet być bardziej zaskakujące, to jest to, kiedyś znajomym opowiadałam właśnie o tym, że w, w Polsce, no, jak jest wesele, to para młoda chodzi między właśnie tutaj gośćmi i pije wódkę. Jakby z każdym gościem musi się napić. To jest taki tutaj cudzysłów oczywiście. I w, oni sobie <laughs> po prostu nie mogli wyobrazić, bo też duże są tutaj wesela, że na przykład trzysta osób i z każdym musisz się napić wódki. To, to bardzo dosłownie to jakby potraktowali, no ale no nie oszukujmy się, to trochę, trochę jest tak, że gdzieś tam mm, ta tradycja jest, więc to w ogóle też chodzi o tempo chociażby, więc biesiadować tak, ale trochę inaczej często, to jest też tutaj właśnie ważna, ważna sprawa. Myślę, że w ogóle osobny odcinek o kulturze jedzenia, jak to właśnie wygląda, czym się, czym się różnimy, jakie są podobieństwa pod tym względem dotyczące właśnie tutaj też Albanii i Polski. No to jest dobry pomysł. Myślę, że to można też o to zahaczyć, jak tutaj się właśnie je. I dlaczego nieraz możemy być zaskoczeni z tym właśnie tutaj, z czym to jest związane. Często wspominam też o tym na wycieczkach. Czyli nie jesteśmy od siebie bardzo odlegli, ale no trochę tych różnic, jak widać, by się tak naprawdę znalazło. Mówi się często o Bałkanach, w ogóle w mieszkańcach Bałkanów, niezależnie od tego, z którego kraju pochodzą. O, gorąca krew, wybuchowi, tacy w ogóle, oni tylko wojnę, tutaj wszystko. Nie zgodzę się z tym. Nie zgodzę się z tym. Może gorąca krew w kwestii jakiejś, nie wiem, namiętności <laughs> istnieje w tym kontekście, ale to nie jest jakaś wielka wybuchowość. Powiem szczerze, że tak, no Albańczycy owszem też potrafią wybuchnąć, pokłócić się, Nie wiem, jak to się mówi, dać sobie jakiegoś mocniejszego kuksańca, czy gdzieś tam po buziach się sprać. Tak, to, to, to też może być. Ale ja zauważyłam, że Albańczycy często machną ręką szybciej i jakby wyluzują pod względem jakichś tam konfliktów, popatrzą się, machną ręką. Często właśnie tutaj takie historie opowiadają też moi turyści cudowni o tym, jak widzieli na przykład stłuczkę, jak coś takiego się zdarzyło i co? I dwóch kierowców spojrzało, jeden, drugi, wzruszyli ramionami. No, często rozjechali się, a jakby się policja pojawiła się, to wszyscy szli na kawę, pogadali, że jakby nie ma takich wybuchów, krzyków, cudów. No zresztą to też bardzo często zauważane jest, że na drodze, mimo chaosu, który panuje, bo to w, w sposób jeżdżenia w, na południe Europy różni się od naszego, to oni się nie denerwują. To jest to, że faktycznie zajeżdżają sobie, nie wiem, drogę, jakieś są właśnie, nieraz zdarzają się, czy jakieś tam drobne stłuczki, czy gdzieś ktoś wyjedzie tu, tam, to się dzieją różne rzeczy, to nie jest tak, że ktoś otwiera szybę i od razu najbrzydsze słowa lecą, tylko jest spokój, no jakby cała ta kwestia jest zupełnie inaczej w, po prostu rozwiązywana, więc myślę, że tutaj też jest taka pozytywny aspekt, to można powiedzieć, więc jest widoczne, że inaczej trochę te konflikty rozwiązują, że niekoniecznie mówimy tylko o tej gorącej krwi, jakiejś tam właśnie wybuchowości. Tutaj no tak samo można powiedzieć o Polakach, że no mamy tą ułańską fantazję, no ułani no to byli jak najbardziej żołnierze, więc no nie oszukujmy się. Też można nas posądzić o uwielbienie do wojny, no a tak nie jest, to na pewno tak nie można, taka, takiej szalon, szalonej fantazji, jakiegoś szaleństwa zupełnie nam przypisywać, a nie im, to też zależy dużo od charakteru. Chociaż spokojni też, też nie są, też targają nimi pewne namiętności i <laughs> nerwy i tego typu sprawy. To jest też fajna, fajna sprawa tak naprawdę, więc gdzieś tam się znajdujemy. Więc jak widać, chyba więcej rzeczy przecina się, jest pozytywne właśnie i można powiedzieć, że jest czymś jakby tutaj więcej z tych podobieństw niż, niż różnic. No, to trzeba by było bardzo, bardzo mocno wgłębić się ten, w ten temat, żeby wszystkie tutaj te aspekty tak naprawdę poruszyć i Jeżeli należałoby to robić na poważnie, tak jak mówicie dzisiaj trochę z przymrużeniem oka, no to też należało gdzieś tam by uciec od stereotypów, a nie jest to takie proste. Nie da się bez tego jakby też nieraz mówić, chociaż nie powinniśmy opierać się, chyba że coś właśnie jest pozytywnego, to można trochę przymknąć oko. <laughs> To jest to. Czyli taka klamra między pierwszym a dziesiątym odcinkiem. Oczywiście kolejne będą się pojawiać teraz w okresie letnim, w okresie sezonowym, ale trochę wyszliśmy od tego, żeby łamać stereotypy. Tu też mam nadzieję, że udało mi się pokazać zupełnie jakby odrębny świat Bałkanów, trochę o tych różnicach, trochę o tych wartościach, jakie są i jak możemy się fajnie różnić i fajnie też mieć dużo, dużo podobieństw. Jesteśmy bardzo, bardzo do siebie podobni. Możemy nieraz się nawzajem nie rozumieć, obserwując pewne ruchy, ale to już jest zupełnie inna sprawa. Więc dziękuję bardzo za dzisiejszy taki odcinek, tak jak mówię, bez scenariusza. Dzisiaj dałam się ponieść zupełnie opowieści. Natomiast już też zapraszam oczywiście na kolejny odcinek za dwa tygodnie. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia, do usłyszenia tak naprawdę. A może do zobaczenia, bo może ktoś spotka się ze mną teraz już na najbliższych wycieczkach. Więc dziękuję bardzo za uwagę.